Будемо повторяти слова. Славити буду я Твоє спасіння. Славити буду я. Славити буду я Твоє спасіння. Славити буду я Твоє спасіння. На Тебе, Господи, покладаю надію, тож хай не буду засоромлений навіки. У своїй праведності врятуй мене, мене визволь, прихили до мене своє вухо і дай мені спасіння. Славити буду я Твоє спасіння. Будь для мене скелею притулку, в якій завжди я міг би заховатись. Ти наказав мене спасти, бо Ти моя скеля і моя сила. Боже мой, з рук грішника мене визволь. Славити буду я Твоє спасіння. Адже Ти моя надія, Господи, Господь моє уповання від юності моєї. Від лона я на Тебе покладався, Ти вивів мене з утроби матері моєї. Славити буду я Твоє спасіння. Мої уста про Твою праведність будуть сповіщати увесь день про Твоє спасіння. Боже, Ти мене навчив ще з юності моєї, і я досі розповідаю про Твої чуда. Славити буду я Твоє спасіння. Алілуя, алілуя, алілуя.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Алілуя. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення, була зима, і Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито. Ісус відповів їм: Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne wielebne siostry zakonne, nasi ministranty, drodzy parafianie, ukochani Boże dzieci.
Przychodzą dzisiaj w Ewangelii do Pana Jezusa ludzie i z jednej strony to jest zapytanie, z drugiej strony jakaś pretensja, wymagania, nieporozumienie. Do jakiej pory będziesz nas trzymał w niewiedzy? Powiedz, czy Ty jesteś Chrystus. Powiedz nam otwarcie, odkryto. I teraz powstaje drugie pytanie, jak można było jeszcze bardziej odkryć się Panu Bogu, żeby ludzie mogli zrozumieć, że Pan Bóg jest po naszej stronie, że On chce naszego dobra, naszego zbawienia. Jak można było jeszcze więcej powiedzieć o sobie, jak Pan Jezus przyszedł do nas jako człowiek, objawił się w ludzkim ciele. Bóg i człowiek, którego można było zobaczyć, usłyszeć, dotknąć się Jego, rozmawiać z Nim. Niektórzy tak robili, na przykład Samarytanka, o której czytamy w 4 rozdziale Świętego Jana w Ewangelii. Przychodził Nikodem, przychodził młody chłopiec, człowiek, który szukał <clears throat> zbawienia, który szukał wskazówek, jak można zbawić się. I Pan Jezus powiedział mu, że jeżeli cenisz Królestwo Boże, jeżeli chcesz zrozumieć, że to jest Twój skarb, sprzedaj wszystko, co uważasz za najdroższe w swoim życiu. Rozdaj wszystko ubogim. I zasmucony nie wiedział, co zrobić. Pan Jezus też musiał go odpuścić. I czekał nadal, aż on w swoim życiu zrozumie, że życie wieczne jest najważniejsze, najcenniejsze. Tak wielu ludzi spotykało się z Panem Jezusem. Niewidomy Bartymeusz, który odzyskał wzrok, niewiasta, której Pan Bóg przebaczył wszystkie grzechy. Każdy apostoł zawołany po imieniu: pójdź za mną, poszedł za Chrystusem.
I dzisiaj ludzie, którzy widzieli różne cuda, którzy słuchali Jego nauki, nawet faryzeusze przychodzili do swoich starszych i mówili, że ten człowiek tak przemawia, że nikt z ludzi tak nie mówi. I im nawet zadali pytanie, czy wy też uwierzyli w Niego. Czyli Pan Jezus spotykał się z wieloma ludźmi, dotykał ich serca, ich duszy. I dzisiaj słyszę zapytanie, powiedz nam otwarcie, kim Ty jesteś. Kiedy zastanawiamy się nad naszym życiem, chcemy też zrozumieć, kim jest dla nas Pan Jezus. Tak jak Pan Jezus zapytał świętego Piotra, najpierw uczniów, za kogo ludzie mnie uważają, kim jestem. A dla was, za kogo wy mnie uważacie? Czy kochasz mnie więcej aniżeli ci? I ta miłość Pana Jezusa ukazuje się potem na Kalwarii, na Golgocie, kiedy wszyscy ludzie słyszą słowa skierowane do Jana Apostoła, umiłowanego ucznia. Oto Matka Twoja, oto Syn Twój. I te słowa najwięcej zrozumiała Matka Najświętsza, najlepiej ich usłyszała, bo ona była nauczona wsłuchiwać się w Słowo Boże od momentu zwiastowania i przez całe życie. Ona była posłuszna Słowu Pana Boga. I ona na tyle na poważnie przyjmuje te słowa, że do dzisiejszego dnia słyszymy tam, w innym miejscu, jeszcze gdzieś tam objawia się Matka Boża. Przychodzi na ten świat. Pan Bóg posyła ją, aby mówiła o Królestwie Bożym, aby nawracała ludzi, aby prosiła ludzi o modlitwę, aby mówiła im o pokucie i nawróceniu, aby przypominała o swoim Synu Jezusie Chrystusie, naszym Zbawicielu. I tak samo przyszła w dzisiejszym dniu, 13 maja w 1917 roku, przyszła do Fatimy, do Portugalii. Małe dzieci byli na polu, paśli swoje stado. Przyszli, żeby zobaczyć zjawisko niebieskie.
Piękna Pani, która z nimi rozmawiała, która przychodziła kilkakrotnie, aż w październiku powiedziała, że jest Matką Bożą. Prosiła ich o modlitwę. Prosiła, aby przyczynili się do nawrócenia grzeszników. Zostawiła swoje posłanie od Pana Boga, tajemnice, które były po kolei odkrywane. Mówiła o nabożeństwie do swojego matczynego, niepokalanego serca. Czyli przypominała nam o miłości, że mamy tak samo kochać Pana Boga jak Ona, tak Jemu ufać, tak Jemu być oddanymi, zawierzyć w Bogu jak Maryja. Prosiła, abyśmy się modlili na różańcu. To nie jest wielkie, trudne zadanie. To jest wielka łaska Boża, która z modlitwy różańcowej potem objawia się w swoich niezwykłych skutkach, последствиях. Modlitwa przez Maryję. Modlitwa, aby człowiek odczuwał pokój w swoim sercu, aby wiedział, że Bóg przychodzi do nas również z darem pokoju, tak jak uczynił to Chrystus zmartwychwstały, kiedy przyszedł do uczniów. Uczniowie schowani od Żydów bali się, że ich też skażą na śmierć. Pan Jezus przychodzi przez zamknięte drzwi. Pokój wam. Mówi potem do Tomasza apostoła. Podaj swoją rękę i dotknij moich ran. Pan mój i Bóg mój. Taką odpowiedź powiedział Tomasz. Takie słowa my bardzo często albo zawsze mówimy na mszy świętej, kiedy kapłan wznosi w górę hostię, ciało i krew Pana Jezusa. Pan mój i Bóg mój. I tego uczy nas dzisiaj Matka Boża. I prawda jest taka, że Kościół jest na tyle Chrystusowy, na ile też my jesteśmy maryjni. Że Kościół uczy nas, abyśmy czuli się dziećmi Bożymi, abyśmy nie byli porzuceni jako sieroty, bez swoich rodziców. Ale Chrystus nas powierzył Matce Najświętszej. I jest czymś bardzo normalnym i zrozumiałym, że Maryja oddaje nas w ręce Pana Boga, powierza nas sercu Jezusowemu.
Ale zrozumieć, że Pan Jezus, umierając na krzyżu, będąc Bogiem, oddaje nas w ręce Maryi, to jest też szczególna Boża tajemnica. To nie znaczy, że Bóg sobie nie może poradzić z nami, ale On zaprasza Maryję do udziału w naszym zbawieniu. On zaprasza nas, abyśmy się wsłuchiwali w to, co powie Matka Boża. Bo pierwszy cud, który Pan Jezus uczynił na ziemi, Kana Galilejska, był uczyniony po słowach Matki Bożej. Uczyńcie wszystko, co wam powie mój Syn. To, co Jezus powie, słuchajcie Go. Jeżeli Matka poprosi, nigdy Pan Jezus nam nie odmówi. Jest to prośba, na którą nie można milczeć, której nie można zapomnieć, która jest wielkim szczęściem, kiedy my tą prośbę wypełniamy. I Matka Boża przychodzi w Fatimie. Przychodzi kilkakrotnie, prosząc o to, aby ludzie modlili się o pokój, aby ludzie prosili, żeby ta jedność Pana Boga z nimi była rzeczywiście aktualna i żywa. I za chwilę październik, listopad, rewolucja komunistyczna, Związek Radziecki i potem wszystko jest na odwrót, bo ludzie się nie nawracają, bo nie ma modlitwy, bo nie ma pełnego zaufania Panu Bogu. I do dzisiaj, chociaż mówimy, że jest jeden, drugi, jeszcze inny naród wolny, ale odczuwamy skutki tego wszystkiego, co komunizm zrobił. I tylko dlatego, że trzeba w swoim życiu wypełnić prośbę Maryi, która potrafi wyprosić cud dla każdego ludzkiego serca. I dzisiaj, kiedy my świętujemy pierwsze objawienie w Fatimie, kiedy Matka Boża przychodzi do dzieci, chcemy być posłuszni jak te dzieci. Chcemy przyjąć to zadanie Matki Bożej z kochającym sercem, bo Maryja wie, o co nas prosi. I wtedy też mówiła, żeby świat nie zaznał kary Bożej, trzeba zrobić pewne kroki w naszym życiu. Trzeba zjednoczyć się z Bogiem. Trzeba w swoim życiu postępować w taki sposób, żeby śmiało powiedzieć, tak jak Chrystus dzisiaj w Ewangelii: ja i Ojciec jedno jesteśmy. I to jedyne zapytanie, które zawsze możemy stawiać sobie codziennie w życiu. Czy ja i Bóg jesteśmy jedno? Czy między nami nie ma jakiegoś problemu, jakiejś przegrody, jakiejś przepaści? Czy ktoś albo coś nam nie przeszkadza? Co nas może różnić od Boga? Co trzeba zrobić, żebyśmy byli z Bogiem jedno? Co trzeba zrobić, żeby Pan Bóg w pełnej wolności mógł przyjść do naszego serca? I na to zawsze daje odpowiedź nam Maryja. Przy każdym objawieniu. Tak samo jak do dzisiaj, kiedy Kościół wpatruje się w tą rzeczywistość, w tą realność Medjugorja, kiedy jeszcze nie są wyznane objawienia Matki Bożej, kiedy one się skończą, dopiero Kościół może stwierdzić, na ile to jest prawda i na ile trzeba i można w to wierzyć. Przychodzi Maryja i mówi o różańcu, o Biblii, o spowiedzi, o Komunii Świętej, o nawróceniu, o Eucharystii. I mówi: idźcie do mojego Syna. I dlatego dzisiaj, kiedy przeżywamy te fatimskie objawienia, jeszcze raz chcemy wsłuchać się w głos Maryi. Jeszcze raz chcemy sobie przypomnieć te słowa, które Matka Boża wypowiedziała wtedy do dzieci. I chcemy być posłuszni. Chcemy posłuchać to, co mówi mama, dlatego, że ona wie najlepiej, czego potrzebuje i czeka od nas Chrystus. I dlatego posłuszni Maryi możemy być posłuszni Chrystusowi. Możemy wtedy wypełniać wolę Bożą. Możemy wtedy nie zadawać pytania Panu Bogu: pokaż nam otwarcie, kim jesteś. Tylko możemy podziękować za to, że Bóg przez Chrystusa pokazał nam siebie. I tak jak Pan Jezus mówi do Filipa Apostoła: kto mnie zobaczył, zobaczył także Ojca.
Starajmy się też, wypełniając wolę Bożą, słuchając Maryi, mieć to pragnienie, aby żyć z Bogiem, aby Bóg zawsze przebywał w naszym sercu i żebyśmy też z wielką miłością i w prawdzie powiedzieli tak jak Chrystus: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.